Cześć! Tu ja Wiki z kanału DZiKOtv. Jest ze mną dzisiaj mój pomocnik Anastazja i będziemy urządzać dom puszystych przyjaciół. To zaczynamy!
Mamy na i
Witamy w kanale Dziewczyny Kocur, czyli DZiKOtv. To może najpierw zaczniemy od tego malutkiego,
uczta. Od uczta.
nie od łóżka. Najpierw zaczniemy od tego malutkiego pokoju dla zwierzaczków. Dajemy kotka czy pieska?
Totta.
To dajemy kotka. Tak, i damy teraz coś
Ta tottu.
dla kotków. Albo nie, damy dla kotków i dla piesków tam coś, żeby mieli wspólnie, prawda?
Żeby nie było tutni.
Dobrze, to po jednej stronie może damy taki drapak.
Taty, żeby nie było tutni.
No, to może po jednej stronie damy taki drapak. A po drugiej stronie może damy... Pomyślę. Chwilę taką zabawkę kotkowi też damy. I też chciałam...
Mieć to.
Nie, na razie nie damy tego. Okej, dobrze? Dobrze? Na razie damy dla piesków może takie coś. Dobra, to tu może zrobimy im taką, patrz, taką zagrodę. Taką zagrodę może im damy.
To żeby nie liczyły.
No.
Żeby nie liczyły, to cię bubią.
No, bardzo dobrze. To jest git. Może teraz zrobimy łazienkę, Anastazja.
Tak.
I żeby było w stylu takim kotkowym, to damy pieskowym też, to właśnie damy takie coś im.
O, łodę!
W sumie to jest kotków i piesków, prawda? To już taką żółta będzie ładnie pasować, prawda? A umywalka będzie taka też taka podobna, prawda? Taka, <laughs> taka śmieszna. I
Ej, pacjenta była pacjenta tym typem.
damy tu też takie lusterko, damy pieska i też damy śmietniczek pieska.
Ładny. To ty ładny. Totta, a totta nie ma?
Kotka nie będziemy dawać. Dobra. Możemy teraz dać inną tapetę, żeby to były kafelki.
Piecki. Piecki były.
Naska, kafelki, Nastka, kafelki, to kafelki tu.
Trzeba znaleźć. Prawda?
Piec tom.
Różowe takie. Ładnie.
Ładny.
Dobra, teraz możemy zrobić... Co tu chcesz zrobić?
Popój ciotki.
Pokój dla tych osób, które tam zajmują się tymi zwierzaczkami.
Ciotki.
Okej, to żeby spały, to na przykład te dwie osoby tu będą robić to. Będzie piesek i kotek. Szafa będzie taka z rączkami. A może damy jakiś obraz, tak. Znaczy ten, firankę. Tak, taka może być. I obraz.
Obiad będzie...
Tu damy taką szparę.
Mogę zobaczyć, ja ty, czemu taty, o.
Tu damy motylka.
Taty, łacie, taty całam.
I może damy jeszcze...
O, ja jem ten, co to.
Nie, to na razie tego nie damy, okej? Damy taki kotkowy. Tylko nie wiem, czy gdzie on się...
O, ja jem.
Nie, ten damy tu, a ten damy tutaj.
Ja cię to całam.
Okej, dobra, to jeszcze zrobimy im dywanik, tak?
Tu. Mogę biec to ti.
Tu po jednym kotku,
A to piec tu.
a tu piesku, tak, bardziej.
Ja tu jest to tu.
No po piesek, a tu kotek, dobra. Teraz damy im półkę. Znaczy to może toaletkę? Nie, bo się nie zmieści. To damy im taki ten stoliczek biały. I ten domek w ogóle jest taki kotkowy, pieskowy, tak kto lubi zwierzętka, to może tam przychodzić. Dobra, szukamy teraz. Chciałabym poszukać nie myszki, no ale na myszki.
Mi młode ta.
No wody zaraz będzie, woda.
Wiecie, tajma.
Karma to zaraz, wszystko będzie. Tak?
A gdzie to, a tu gdzie jest będzie? Tu będzie jem.
A tam będzie kuchnia. Wiesz,
A gdzie będzie
tu damy rodzina. Tu będą mieszkać dwie osoby i tam będą przychodzić osoby różne, żeby spotkać się z kotkami, z pieskami.
Jacina im chopat. Jacina, a tu nie ma piec tu. I to tu?
No po to później na razie nie dajemy. Szukam teraz świec, żeby tak, tu są świece. I damy białe. Białe najzwykle. Albo nie, damy lampkę, tak? Taka ładna lampka.
Dobrze, teraz robimy ten największy pokój.
Tu będzie tata duża tutnia. Tutnia powiedziałaś?
No, czyli największy pokój robimy. Tu się ten.
Tutnia będzie najlepszy.
No to nie będzie sama kuchnia, wiesz?
Ty babuj.
O, to damy pieskową.
Dotąd.
Pieskową. To pieskowa będzie ładna. Dużo tyle. Dobra. Teraz damy stolik. Damy taki biały.
Stoi czy ja? Nie.
Bo biały będzie ładnie pasować. Ciągle nie? Biały damy i może teraz damy siedzonka.
Nie. Ja jem, może tą różową.
Te żółte będą pięknie wyglądać.
Nie.
Różowe?
Nie, to tą różową.
No jak to? Nie będzie Naska nagrywa. Dobra. I teraz damy... Aha, tu tylko dwie osoby będą siedzieć. Zapomniałam. Zapomniałam. No tak. Dobra. A tu damy jakieś przysmaczki.
Ja jem. Możemy, ja mogę i to i działam te śmaczki.
No ja wiem, gdzie są. Dobra, tu dwa dla piesków, prawda? I dwa dla kotków, tak?
Będzie cinta i tu będą chłopaki, a tu jest cinta.
Nie, bo to jest tylko, że ten, rozumiesz? Kotka i pieska. Damy też na nimi tu taką półeczkę, prawda? A ty...
A gdzie będzie woda?
Zaraz wody im dam, wiesz? Znaczy no dam.
A półki to będą?
No półki, wiesz?
A tu będzie ta piu, piu, piu.
O, tą półeczkę chciałam wziąć. Dobra. Damy na tej półeczce damy jakieś rzeczy, tak?
To ja.
Co?
A może ty dajemy jak to rybę, to oni też jedzą rybę.
Wody im damy.
To ja to będzie.
O, takie coś jest fajne.
No, jak
Jeszcze takie coś, żeby mieli.
tła. To tu i da piec tu.
Jeszcze trzeba jeszcze jedną półeczkę.
Ej, gdzie ta tu jest?
Dobra.
A czemu tu nie będzie?
To po jak będą chcieli, no to tu mają na razie. Teraz damy znowu jakiś obraz chyba. A tu jeszcze damy inną tapetę, prawda? Żeby była taka inna. Może teraz nie, pieskowa. Bo tu mamy kotkową, tu będzie pieskowa, a tu będzie taka z łapkami. A tu będzie jeszcze, zobacz, może taka.
Ej, nie.
Jest piękna. A
Nie, to jest to tak samo.
nie, nie było jej.
Jej nie było nigdzie.
O. Jest dwa.
Nie.
Dun, dun, dun.
To jest to.
Dun, dun, aha.
To jest inny.
Dun, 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 dun.
Ten. No damy to. Będzie ładnie wyglądać.
I skończyłaś?
Tak? Okej? Jeszcze nie. Jeszcze trzeba wziąć obrazy jakieś. Tu damy obraz kotkowy, a tu pieskowy. Hopsa, że tu pieski, a ten, rozumiem. Chyba mnie rozumiesz. I damy tu, to nie, damy łapkową.
Dotknęłam! Dotknęłam! Dotknęłam, dotknęłam, dotknęłam.
Łapki będzie, tu będzie łapka, a tu będzie, patrz.
Dotknęłam, dotknęłam, dotknęłam.
Patrz, tu damy takie, patrz, to, żeby i kotkową, tu kotkowa będzie.
Dotknęłam, dotknęłam.
I ten, i damy dywan, prawda? Dywan damy pieskowy, że popatrz, tu masz kotek i tak ten, rozumiesz mnie?
Dotknęłam. Mhm.
Dobra. Możemy jeszcze tu coś dodać.
O, ja jem.
A, jeszcze o czymś zapomnieliśmy, ale jeszcze coś musimy dodać.
Co?
Kwiaty.
Aha, ja widziałam.
A nie, nie kwiaty. O czymś zapomnieliśmy.
O czym?
O czymś, o tym.
O, to nie wiem, jak to robić.
No, o telewizorze zapomnieliśmy.
A
I kwiat, jeszcze trzeba dać lampki. Tą damy, żeby ładnie była przytulnie i żeby też... O, zamiast tej damy kotkową. Tak? Tak? Czy pieskową byś chciała?
Dotknęłam.
No to mamy kotkową. Dobra. I damy też tu... No, jeszcze nie. Dobra. Tu salon będzie na razie git i teraz przejdziemy do dworu. Dwór, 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 dwór. Dla kotków i dla piesków, prawda? Dwór.
Oni muszą cię bawić.
No to dwór, no dwór, żeby się bawili. No dwór.
No boj.
A tu by, a jeszcze tu będą mieli, żeby się załatwić. Albo będą się załatwiać, gdzie chcą. Ja chciałam takie coś wziąć, tak? A, jeszcze to bym chciała wziąć.
A może pani będzie ci ciała?
Tu damy.
Albo pan. Pani albo pan.
Tu damy. I jeszcze takie dwa. I chciałabym tu jeszcze dać taką kosteczkę.
To tata pies tu da to tu.
Tu na przykład taką, poczekaj. Gdzie? Hop. O, tak, tu. I tu można coś sobie położyć. Kwiaty. Kwiaty.
Taty są czerwone.
Kwiatki dam.
Czerwone, Piotr.
Czerwone nie będą pasować.
Będą.
Dobra. Czerwone.
Dzieła.
Czerwone mogą być. O, damy tu takie coś. I damy bukiecik. Mi się podoba ten bukiecik i kwiatki. A to będzie piesek po jednej stronie, a po drugiej stronie kotek. Tak? O, tak.
O nie, to ci łatwo?
Jeszcze nie. Dobra, teraz robimy ogródek. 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 Dla kotków. Tu będzie ten. Aha, co ja robię?
Nie wiem.
Tego to ja też nie wiem. Damy tu palas. Ten. No, żeby ten, żeby mogli, żeby słońce ich nie raziło.
Ja wiem, co o to i chodzi.
Dobra.
Będzie deszcz, to musimy...
O, jeszcze tu bym, teraz jeszcze damy tu. Zapomnieliśmy, że tu wystawimy i tu damy takie pieskowy. Tak. Tak, tak. I zegar. Zegar może być nad lodówką. A czy ten? O, lampki zapaliłam.
Gdzie?
Nie wiem, ale jest te lampki zapaliłam.
Gdzie?
Nie wiem. Dobra. Te rzeczy dla nich. Jakby chcieli ten.
Się dobawić.
No, tak.
Wziąłem zabawkę.
To gdzie? A takie coś innego niż to.
Nie, tam były.
A nie to. Dobrze. Szukamy, szukamy. Muszę się zastanowić, bo pamiętam, gdzie to było. Tylko akurat...
Zapomniałaś już?
No.
A tu też był ten. A jeszcze do łazienki możemy, patrzcie, dodać tu, otworzyć i dodać te dwie apteczki.
Toaletę.
Ejdź, ojcz, pomalować.
A czy to malować?
Tu się nie maluje.
Mhm. A jak pani będzie się chciała?
No pani nie będzie tu malować się.
Aha, to zapomniałam.
Dobra, to teraz damy im tu zabawki. Tak. Już po raz setny. Tak. Dobra, damy im tu rybę. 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 Albo patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to teraz. Patrzcie to. To będą mieli na dworze. I będą mieli tu i tą kostkę, którą wam tam powiesiłam. Ona tu się nie przyda. Tylko ja wiem, gdzie się bardziej przyda.
Tadiodzie.
Na dworze. Ja, tak. Na dworze, żeby schować zabawki.
Jipti.
Zabawki. Tak, żeby schować im zabawki. Prawda?
Mhm.
Schowamy im tu zabawki,
Żeby nie dzieli.
żeby nikt im nie wziął.
Pani i pan.
A tu damy im akurat bez kostki. Dobra, bierzemy kostkę. Bierzemy kostkę. Ten i zamykamy ją. Nie chcę się włożyć. Dobra, to musi być widać, że na wierzchu. A może się tam zmieszczą parówy. Parówy?
Palule, cialule.
Parówy.
Palule, palule, palule.
A tu piłeczki damy. A tu dam dwie piłeczki. I dwie takie większe. Teraz może pójdziemy do łazienki.
Dział do łazienki.
<laughs> No, nie wiem po co. I tu mogliśmy by coś jeszcze dać, prawda?
Ja jem.
Co?
Basen duży, basen duży.
Ale zwierzątka mają tu basenek.
A musi być na środek. Musi być na środek. Mhm.
To, no lepiej. Albo im damy trampolinę, żeby sobie mogli skakać.
No. A ja nie będę się pantoliny.
Ej, wiem. Akurat to wiem. One są na tu, na trampolinę.
O, jest!
Taka, taka.
Nie.
I fioletowa, żeby mieli dwie, prawda?
Żeby nie tucicie.
No, żeby się nie kłócili. O, i jeszcze, o, i właśnie tego szukamy. Tu trzeba zrobić miejsce. I tu damy im pachołki, żeby mogli ćwiczyć sobie, tak?
To są dość budowane.
Żeby to omijać. A tu będą mieli też takie jeszcze. Tu mniejsze. A tu też trzeba wziąć. Tu hopsa. Hopsa. Damy im po jednym, a później może panie im większą.
Już skończyłaś?
I napiszcie w komentarzach,
Jakie robicie?
czy ten mój domek, ten nasz domek, bo Naska mi nawet Naska mi pomagała, więc możecie napisać w komentarzach, czy ten domek podobał.
Jakie robicie domek? Tam cię poboda. Tam cię pobodał.
I nie zapominajcie dawać łapkę w górę, subski z dzwoneczkiem, pa!
Te duże.
I jeszcze buziaczki i serduszka.
Taki.